Historia polskiej mafii pisana jest krwią. Krwią i benzyną. Koniecznie spalaną w silniku o dużej pojemności. Co zrozumiałe, pomiędzy bossami a mniej ważnymi członkami grup przestępczych były duże różnice pod względem posiadanych samochodów. Żołnierze często korzystali z kradzionych maszyn, które nie były furami tej klasy, o której tutaj opowiemy. Niekwestionowanym okrętem flagowym mafii lat 90. nie tylko w Polsce był Mercedes klasy S 140, zwany Lochą. W tłumaczeniu na bardziej zrozumiały dla zwykłego zjadacza chleba język oznacza to grubasa. Aby zrozumieć dziś status tego samochodu i prestiż, jaki dawał swojemu właścicielowi w połowie lat 90., trzeba zacząć od jego ówczesnej ceny, a co za tym idzie, dostępności dla Kowalskiego czy Nowaka w Polsce czasu przemian, tak ustrojowych, jak i ekonomicznych. W połowie lat 90. na Lochę trzeba było mieć przynajmniej miliard złotych. Tutaj, szczególnie młodszym widzom, należy przypomnieć, że w Polsce w roku 1995 przeprowadzono denominację złotego. Była to reforma walutowa wprowadzająca od 1 stycznia 1995 roku nową jednostkę pieniężną o nazwie złoty i symbolu PLN, która zastąpiła starego złotego. Od tego dnia jeden nowy złoty odpowiadał 10 tysiącom starych złotych. Ale jeszcze kilka lat po denominacji w powszechnym użyciu było nazewnictwo starych nominałów. Być może z nawyku czy przyzwyczajenia. A może po prostu brzmiało bardziej okazale. W ten sposób za lochę wciąż trzeba było wybulić przynajmniej miliard, a nie 100 tysięcy, choć tyle faktycznie kosztowała. Można było oczywiście kupić egzemplarz za kilkaset baniek, czyli kilkaset milionów, a więc w rzeczywistości kilkadziesiąt tysięcy nowych złotych. Byłby to jednak jakiś wyklepany składak, a to się przecież nie godziło. Połowa lat 90. w Polsce to czas, gdy sloganem telewizyjnej reklamy Totolotka było miliard w środę, miliard w sobotę. To również powinno zobrazować, czym był Mercedes klasy S w wersji 140, kosztujący tyle, ile wynosiła wygrana w Totka. Dumnie sunąca po szosie Locha nawet dziś robi wrażenie. Samochód sprawiający wrażenie pancernika, budzący jakby lekki niepokój zawsze, gdy się pojawił. Na pewno budził respekt.
Zapewne dlatego był tak chętnie używany w środowiskach, w których szacunek był towarem z najwyższej półki. Eską latało wielu medialnie znanych gangsterów czy biznesmenów kojarzonych z szarą strefą lub aferami finansowymi lat 90. Lochę można było zobaczyć oczywiście na parkingu pałacyku, który był siedzibą właścicieli słynnej firmy Art B. 140 wozili się wszyscy ci, którzy mogli sobie na ten luksus pozwolić. Do legendy przeszła już anegdotka o tym, że gdy znany szczeciński gangster Marek Medwesek, pseudonim Oczko, kupił sobie dla szpanu słynne żółte Ferrari, chłopcy z Pruszkowa podśmiewali się szyderczo, mówiąc, że Oczko kupił Ferrarkę, bo nie stać go na lochę. Choć nie jest takie oczywiste, czy ta Ferrarka wówczas nie kosztowała Medweska więcej niż musiałby zapłacić za Eskę. Ale locha po prostu wyglądała lepiej niż jakikolwiek inny samochód. Wyglądała jak $1 000 000. Mercedesa klasy S serii 140 zaprezentowano w 1991 roku. Wyprodukowano ponad 406 tysięcy sztuk tej generacji klasy S. Można śmiało powiedzieć, że model odniósł sukces, mimo że na początku był przyjęty przez samych Niemców dość chłodno. Eskę z lat 90. fachowcy motoryzacyjni krytykowali głównie za zbyt przysadziste kształty i potężne gabaryty. Z drugiej strony to, co nie podobało się w Europie, zachwycało w Stanach Zjednoczonych. Samochód imponował nowinkami technologicznymi, przestronnością i przede wszystkim komfortem podróżowania. Zmniejszono w nim m.in. poziom hałasu i wibracji pochodzących od kół. Po raz pierwszy w osobowym modelu zastosowano zespolone szyby, praktycznie zapobiegające zaparowaniu, a jednocześnie znacząco przyczyniające się do tłumienia hałasu i poprawy izolacji termicznej. Klasa S w modelach serii 140 wprowadziła również przełomowe innowacje z dziedziny bezpieczeństwa, w tym system stabilizacji toru jazdy ESP. Wraz z nim zadebiutował też system wspomagania hamowania BAS, Brake Assist System, będący standardem we wszystkich wersjach serii 129 i 140 od grudnia 1996 roku. System wykrywał awaryjne hamowanie i, jeśli to konieczne, wzmacniał siłę hamowania do maksimum. W rezultacie droga hamowania znacząco się skracała. Seria 140 była także dostępna jako wariant z dłuższym rozstawem osi, oferując więcej miejsca na nogi z tyłu.
Był to też pierwszy model Mercedesa, w którym zrezygnowano z montażu gwiazdy bezpośrednio na grillu. Model przeszedł lifting w 1994 roku. Jego oficjalna premiera odbyła się w marcu podczas salonu samochodowego w Genewie. Samochód szybko stał się wyznacznikiem prestiżu, statusu i symbolizował władzę i możliwości właściciela. Możliwości w sektorze, w którym operował posiadacz Eski. Raz była to polityka, raz biznes, a w innym przypadku sfera łącząca oba te światy, czyli mafia.